Znajdujemy się na skrzyżowaniu dróg wojewódzkich dziewięćset jeden i dziewięćset siedem. Nie z byle powodu, bo niedawno doszło tutaj do tragicznego wypadku.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Arkadiusz Nowak, jestem radnym gminy Wielowieś tej kadencji. Jest to moja druga już kadencja jako radny dla tej gminy. Skrzyżowanie, które jest za naszymi plecami, jest dość niebezpiecznym skrzyżowaniem. Ostatnio mieliśmy tutaj bardzo tragiczne wydarzenie, gdzie dwóch młodych ludzi poniosło śmierć. Naszym zdaniem to nie musiało się stać. Gdybyśmy od początku, kiedy walczyliśmy o to skrzyżowanie, a walczymy o to skrzyżowanie, ja pamiętam, że już drugą kadencję, w, poprzednim, w poprzedniej kadencji pan radny Pyka składał interpelację o budowę tego skrzyżowania, o, o ruchu okrężnym. Wszyscy radni byliśmy za tym. W dziwnych okolicznościach do tego nie doszło, nie, dosta- nie doszło do sfinalizowania tego, tego przedsięwzięcia. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu i w takiej sytuacji, gdzie wszyscy na pewno chcą, żeby to rondo powstało. Myślę, że dobrze się stanie, jeśli nasza współpraca z Urzędem Marszałkowskim, z Zarządem Dróg Wojewódzkich będzie na takich pokojowych zasadach. My nie chcemy z nimi w żadnym, w żadnym celu wojny. My chcemy po prostu, żeby wybudowali nam to skrzyżowanie o ruchu okrężnym, tak zwaną, tak zwaną, tak zwane rondo. I dzięki temu poprawi się w znacznym stopniu bezpieczeństwo. Jeśli ktoś mi mówi, że to są niepotrzebnie wyrzucone pieniądze, jeżeli ktoś mi mówi, że budowa kolejnego ronda na tym odcinku drogi jest śmieszna i niepotrzebna, jest w błędzie i nie ma w sobie w moim odczuciu żadnej empatii. My mamy przygotowane oświadczenie dla naszych władz, możemy je odczytać, możemy je przesłać naszym władzom w Urzędzie Marszałkowskim i w Z D Z-cie, po to, żeby, żeby wspólnie wypracować jakiś, jakiś, jakiś plan, żeby przeznaczyć na to pieniądze i żeby w przyszłości to rondo rzeczywiście mogło powstać.
Wspomniał Pan o braku empatii. Brak tej empatii można zauważyć w komentarzach, które pojawiły się po informacji, gdzie doszło do tragedii.
Tak jest. Rzeczywiście zginęło dwóch młodych ludzi. To jest niepotrzebna śmierć. Jeżeli ktoś mówi, że jechali brawurowo, że nie zatrzymali się na stopie, to dla mnie jest to właśnie wyrazem braku empatii. dziewięćdziesiąt dziewięć przypadków zdarzeń drogowych to jest błąd ludzki. To jest błąd ludzki. Każdy z nas taki błąd może popełnić, może się zapomnieć, może się zamyślić. Dojdzie do kolizji, obtarcia, nie ma problemu. To jest tylko materiał, który się da naprawić. Natomiast materiału ludzkiego, w sensie życia, tego naprawić się już po prostu nie da. Więc każdy, kto wypowiada się, że to jest ich wina, tych dzieciaków, nie ma racji. I w moim odczuciu jest to naprawdę głęboki brak empatii.
Coś jeszcze Pan chce dopowiedzieć? Tak jeszcze?
Chciałbym ewentualnie odczytać to nasze oświadczenie.
Mhm.
Jeszcze może na, zanim to zrobię, dzisiaj miał odbyć się na tym, na tym skrzyżowaniu tutaj nasz taki mały protest. Chcieliśmy pokazać wszystkim, że my jako mieszkańcy jesteśmy zdeterminowani do tego, żeby to skrzyżowanie o, o ruchu okrężnym powstało. Niestety opinia policji była negatywna, w związku z czym urząd wydał nam negatywną decyzję o możliwości zorganizowania zgromadzenia. Stąd to nasze spotkanie, stąd to nasze oświadczenie. Jeśli pani pozwoli, to ja sobie je teraz odczytam. Dziś, dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jako mieszkańcy gminy Wielowieś zebraliśmy się na przejściu dla pieszych w obrębie skrzyżowania drogi wojewódzkiej dziewięćset jeden z drogą wojewódzką dziewięćset siedem i ulicą Główną, aby wyrazić swój sprzeciw wobec dalszego ignorowania fatalnego stanu bezpieczeństwa w tym miejscu. Skrzyżowanie od lat stanowi realne zagrożenie dla życia i zdrowia zarówno pieszych, jak i kierowców. Ostatnie tragiczne wydarzenia były punktem krytycznym, który zmusił nas do podjęcia bardziej zdecydowanych działań w formie protestu. Domagamy się zaprojektowania i budowy skrzyżowania w formie skrzyżowania o ruchu okrężnym, co wielokrotnie sprawdziło się w innych lokalizacjach jako skuteczne rozwiązanie poprawiające bezpieczeństwo i płynność ruchu. Protest nasz nie jest formą ataku w żadnym sensie. To dramatyczny apel, z jakim zwracamy się do pana marszałka województwa oraz organu zarządzającego jako organu zarządzającego ruchem na drogach wojewódzkich oraz Zarządu Dróg Wojewódzkich o natychmiastowe podjęcie działań. Nie możemy czekać na kolejne zdarzenia ze skutkiem śmiertelnym. Wielowieś nie chce być punktem w czarnej statystyce wypadków. Z informacji przekazanych przez tutejszy Urząd Gminy wynika, że Z D W w Katowicach podjął już działania zmierzające do sporządzenia wstępnego studium dokumentacji inwestycji w ramach zadań bieżących, w związku z czym zwracamy się z prośbą do pana marszałka województwa śląskiego, Zarządu Dróg Wojewódzkich w Katowicach, władz powiatu gliwickiego i gminy Wielowieś o wspólne działanie i rozpoczęcie prac projektowych nad przebudową tego skrzyżowania oraz o ujęcie tego zadania w planie rzeczowo-finansowym na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, co mogłoby umożliwić nam rozpoczęcie zadań. Liczymy na to, że jak nasza petycja wpłynie do pana marszałka, to dostaniemy pisemne zapewnienie na to, że właśnie tak to się będzie odbywało, że zostanie to wciągnięte do budżetu i że w najbliższych latach to skrzyżowanie zostanie wybudowane.
I aby się tak stało.
Bardzo dziękuję, że byliście Państwo skłonni nas wysłuchać.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.